Ja, Hieronim Hiro Ratajczak i mój wnuk Nikodem. Aby nigdy w życiu nie dopuścić do tego, co się wydarzyło. Bierzemy nasze gadżety. Żeby było krótko i treściwie. To jest roczna Kirihiro. To jest dwuletnia Kirihiro. To, co Nikodem trzyma, to jest pięcioletnia Kirihiro. Możecie się ze mną nie zgodzić, ale temu, co widzicie, nie możecie także zaprzeczyć. Zapraszam do zakupu licencji. Licencja pozwala na to, żeby samemu za krótki okres czasu już mieć własny opał. W skład licencji wchodzi 100 drzew Kirihiro w postaci rocznych sadzonek, gdzie po 4 latach tu mamy wschód, a ta Kirihiro 4 lata będzie miała wiosną. Wtedy ją ścinamy we wszystkich rzędach. Szczegóły były omawiane na innych filmikach, a licencja służy po to, żebyście się nauczyli, jak będziecie chcieli, mieć takie same wysokie Kirihiro. W pierwszej fazie możecie ścinać to co roku nawet, a część zostawiać, żeby od południowej strony, która szybciej przyrasta, od tej strony, gdzie świeci lepiej słońce, może lepszy dostęp do pokarmu ma. I licencja wam pozwoli na to, żeby wiedzieć, jak prowadzić, żeby takie drzewa w krótkim czasie urosły. Pytanie brzmi, czy 3000 euro i 14 dni w roku poświęcenia na uprawę tych drzew to jest duży wysiłek, żeby stać się niezależnym. Możecie zrobić to dla siebie, możecie to zrobić dla nich. Dla kolejnego pokolenia, żeby ich życie tak nie zaskoczyło, jak zaskakuje nas teraz.
Mimo ocieplenia klimatycznego w naszym rejonie przez okres zimowy nie będziemy mieli 20 stopni, więc na pewno trzeba będzie nasze gospodarstwa ogrzewać. Pamiętajcie, piszcie do nas o to, aby pozyskać licencję. Licencja to jest 100 sztuk Kirihiro po 3000 euro. Ktoś może powiedzieć, no to mogę kupić 3100 drzew albo 200 nasion drzew paulowni z Chin i samemu uprawiać. Tak, owszem, tylko nie miejcie do mnie pretensji, do moich 7 lat doświadczenia, że o tym nie mówiłem, że można taniej. Licencja pozwala na to, aby w trzecim roku już rozmnożyć te drzewa. Oczywiście zawieramy tak zwaną umowę MBA, umowę o nieomijaniu. Czyli w waszej rodzinie, jeżeli ojciec kupuje, to przechodzi to na syna, na wnuka, na wnuczkę, na córkę. Jest to dziedziczne. Oczywiście licencja zawiera różnego rodzaju szczegóły, gdzie nie mogę ich tu przedstawić, aby mnie nie kopiowano. A zawierając z wami umowę o nieomijaniu, nikt tego nie będzie robić. A dlaczego licencja? Chciałbym, żebyście byli niezależni i nikt od was nie brał informacji tylko po to, żeby robić to samemu za darmo. Z Tlenowej Krainy pozdrawiam was Nikodem i Hiro. Do zobaczenia.